Siemaneczko wszystkim, witam Was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj wybraliśmy się na rybki. Yy, skład Georg i Adam. Yy, jesteśmy nad rzeką. No i zostajemy tutaj dzisiaj na cały dzień. No i na noc. Tutaj rozstawiamy się, rozstawiamy wędki. Każdy będzie próbował kombinować. Jest to krótka tutaj główka, tak zwana klatka, ale typowo pod sandacza. Mamy yy, bardzo blisko yy, nurt i nie trzeba będzie daleko rzucać, także w nurcie będziemy szukać sandaczy, drapieżnika, a ja tutaj będę szukał białorybu. Adam jest tam całkiem z przodu, Georg jest tu na środku, a ja jestem tutaj. No i co, moi drodzy, przygodo trwaj. Zaczynamy przygodę wędkarską. Już pierwsze co, to mam problem z wbiciem podpórki, no ale zrobiłem taki myk z kamieni. Tam się trzyma to. A tutaj na stojaczku Gregor tam też ma stojaczek. No i tak to tutaj wygląda. No i tak, wędeczki rozstawione. Rozstawione, nie zarzucone jeszcze. Tutaj mam na białą rybę zarzucone, czyli na naszą przynętę na sandacze. Musimy kilka, kilka babek złowić i do dzieła. Będziemy dzisiaj cały dzień, dwie wędki na sandacza i jedną po prostu tutaj przy brzegu się bawić, operować. Wszyscy próbują tam coś, coś złowić. No fajnie, fajnie, tylko że widzicie, kamieni pełno. Pewnie ta woda jest i wyższa, gdzie można z tamtej strony sobie usiąść i gdy ta woda jest wyższa, po prostu łowić wyżej.
No, ja tak, pokażę Wam zanętę. Mam tutaj y, dzisiaj tym razem przez sito przesiałem. O, zrobimy to tak. Są tutaj dwie zanęty, już mam tam wsypane. To jest resztka, którą zostawiłem na później, aby zrobić kulę i połowić na spławik, jak się da tutaj. Zanęta, już Wam pokazuję, jest tutaj, nie wiem nawet co to jest, Fishing Tra Trakli Max. Nie wiem. No i do tego dodałem Grundfutter Karpfen. No i to tyle. Zaczynamy, zaczynamy. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj rzeka nam, nam da, czym nas obdarzy. Wszystko przed nami, cały dzień, cała noc. Lecimy. No i tutaj już mamy pierwszego chyba sandacza, bo
Jeszcze jest w tym.
tutaj jest mój weź. A ładnie idzie, nie? Ja stawiam sandacz. I to nawet ładny.
Jest tutaj morda piękna.
Teraz.
Jo, i są, są.
Danke.
To jest ładne.
E, na płotkę wziął.
To jest ładne.
Tak, wziął ja.
Koreczek w buzi widzę.
No, bardzo dobrze.
Tak, tak zamontowana.
Dobrze wziął. Ucz się, synu, ucz. Okej.
Trzymaj, zapozuj ładnie.
Ale zdjęcia zrób ty.
Zrobię. No piękna rybka, no. A jednak skubią. O, zmierzymy sandacza.
No i
sześćdziesiąt?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery.
Nie.
Bez maty, no ale co zrobić? Taki sandaczyk. pięćdziesiąt cztery centymetry. No i co? Na razie rybki się uspokoiły. A my oczywiście zaczęliśmy biesiadować. Także zapraszam Was.
Ona później miała domy, tak jak mówiła, tak, ale no, a to później to nie wiem, tego ja tam nie...
Popatrzcie, przywitajcie się, moi drodzy. O, tak sobie biesiadujemy. Tutaj mamy taki oto płomień szczęścia. A tutaj biesiada. Zdrówko wszystkim. No czekamy, czekamy. Poza tym sandaczem to na razie spokój. Mamy kilka babek na całą noc.
Ale przyjdzie.
Przyjdzie, przyjdzie sandacz, tak jest. <laughs> Także mamy kilka babek, no i zobaczymy, co się będzie działo. Także zapraszam Was, pozostańcie, oglądajcie, komentujcie, łapkujcie i lecimy. No i tak, moi drodzy, przygotowania do nocki trwają. Ja już sobie założyłem fajną lampkę, dzisiaj zakupiona. Nie wiem, czy mi uda się Wam pokazać to. O, e, na dotyk e, zapala się i gasi. Firmy e, Kormoran. Nie jest to żadna reklama, po prostu jest branie, ściągamy, przelatujemy ręką i szczujnik zapala nam latarkę.
Zwykła lampka. Jak ktoś chce kupić, polecam Fisherman Partners w Dortmundzie. Można zakupić takie jedenaście euro, czyli czterdzieści, no pięćdziesiąt złotych liczę. Także polecam. Teraz pokażę Wam mój zestaw, jaki dzisiaj mam. Także nie patrzcie na mnie, bo jestem pojebany, nie? I sobie eksperymentuję różne takie, takie w ogóle myki, nie? I tak. Założyłem tutaj stoperek, taką bojkę ze styropianu i na to założyłem grundla. Tutaj zwykły taki ołów podnoszący nad wodą. No i dzisiaj testuję takie coś. I to jest pierwszy mój zestaw testujący. Jak to zrobiłem, jak będą efekty, powiem Wam tak, to Wam pokażę. A jak nie będzie efektów, to zapomnijcie o tym. To jest mój pierwszy zestaw. I teraz Wam pokazuję drugi zestaw. Ten zestaw znacie. Jest to ołów, setka, stoperek, krętlik, no i martwa rybka z odciętą głową. Już kiedyś Wam pokazywałem, jak to wygląda. To jest mój drugi zestaw. Trzeci zestaw. Tak samo ołów. No i tutaj założoną mam. Miałem rybkę. Teraz przekuję igłą po prostu i założę. Yy, a nie, zrobimy teraz inaczej. Od spodu założymy tak. Tylko jest jeden ważny warunek. Yy, warunek jest taki, że musimy wziąć rybkę i ją tutaj od spodu przekuć. Najlepiej kilka razy i do brzucha, aby w razie kontroli pokazać ten tutaj punkcik, że jest ryba martwa. I taką rybkę zarzucam.
To jest
I co? I czekamy na branko, moi drodzy. Szczupak. Szczupak.
Podbierak.
Nie, nie, ja go tak wyciągnę.
Tak?
No, patrzcie.
Zobacz. Jaki piękny, nie? Zobacz. Jaki piękny, nie?
Popatrzcie. Szczupaczek.
Masakra, nie?
Szczupaczek, ładny szczupaczek, co? Piękna rybka. Popatrzcie.
A mój temat urósł.
Popatrzcie, piękny szczupaczek.
Jaki masz szczupaka.
Pierwszy raz tutaj na tej wodzie.
No.
Na co wziął? Pokazywałem wam, założyłem tak tego, tego trupka, przebiłem od spodu i popatrzcie, jaka ładna rybka. No, piękny.
Ryba bierze? Bierze.
No i mamy rybkę. Popatrzcie, taki sumik nieduży. Ała, mi się tu haczyk wbił. Popatrzcie. Oj, ciężko utrzymać. Nie jest to duża ryba. <laughs> Nie idzie go naprawdę utrzymać. Nie chcę go też męczyć.
Wow.
I taki sumik.
O.
Piękny.
Piękny.
Mua, mua. Wrócisz do wody zaraz. No, mua.
Aplauz! Aplauz, Jacek!
Siemaneczko wszystkim, witam was o poranku. Noc była zimna. Mieliśmy, mieliśmy kilka brań. No ale niestety żadnej rybki nie udało nam się tutaj wyciągnąć. Posiedzimy teraz jeszcze kilka godzin, zobaczymy, czy ta ryba tutaj nad ranem też bierze. No i co? Zapraszam na film, o pozostawienie łapki w górę, subskrypcję kanału, jeśli nie subskrybujesz. Ach, i tyle.
No i tak, wyprawa nasza dobiegła końca. Rzeka przepiękna obdarzyła nas trzema rybami. Było więcej brań, było więcej możliwości. No, po prostu nie daliśmy rady. Ale jeszcze tutaj wrócimy i zapolujemy na tego jesiennego sandacza. No i w tym filmie to tyle. Jak Wam się podobało, nie zapomnijcie o łapce, subskrypcji, komentarzu pod filmem i do następnej wyprawy.